Wow, ale lądowanie. No tego się nie spodziewałem na drodze, powiem wam. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Traner. Dzisiaj kolejny odcinek, a dzisiaj zwiedzamy sobie Lublin. Tak, chcieliście zobaczyć Lublin? W komentarzu było, no to lecimy zobaczyć Lublin. Dlaczego Lublin? Są też inne miasta. Lublin dlatego, że był pierwszy na liście, jeszcze był Rzeszów chyba wcześniej, jeszcze była Energylandia, ale byłem w tej Energylandii. No i strasznie słabo to wygląda, tam nawet nie ma po co lecieć w sumie. Nie jest tak na mapach widać yy, ten cały kompleks, ale są tam po prostu randomowo budynki po prostu poustawiane i to zwykłe budynki i to tak słabo wygląda bardzo, więc nie ma co tam lecieć. Ale polecimy sobie do Lublina, obejrzymy, jak Lublin wygląda. A myślę, że w następnym odcinku będzie Rzeszów, bo to też było w komentarzach, bo idę tak w miarę po kolei. Od najnowszych komentarzy do najstarszych. Także lecimy. Uuu, jaka płyta. Kurde, ale ta gra, ta grafika mnie po prostu... Ile razy na to patrzę, to jest po prostu takie wow. Im wyżej się leci, tym jest ładniej. <laughs> Dobra, zbliżamy się powoli do centrum. Jeszcze nie mam zdania o tym mieście, jak ono jest zrobione. W sumie ciężko stwierdzić, bo byłem raz w Lublinie tylko. Na ślubie mojej siostry. I miałem wtedy trzynaście lat. Więc pamiętam tą starówkę Lublina i była bardzo ładna. Bardzo mi się podobała. To teraz chcę nad nią polecieć i ją zobaczyć, jak wygląda tutaj. To będzie chyba tam. Takie kamienice, coś takiego. To chyba będzie tutaj. No nie wiem, czy to tutaj. Tak, to będzie tutaj. O, tu jest chyba zamek. Tak? Dobrze kminie? Nie wiem. Co to? O, jest tutaj starówka tata. Mhm. No dobra, to nawet nie najgorzej wygląda. Gdybyśmy lecieli wyżej, to by to lepiej wyglądało z całą pewnością. No to jest chyba zamek. To był zamek lubelski chyba, o ile dobrze widziałem. Tak, zamek lubelski to był. A tutaj jest plac Unii Lubelskiej. Chyba? Nie, plac, fu! Litewski, co ja gadam. Pomnik Unii Lubelskiej jest na tym placu tam. Którego nie ma oczywiście. O, o.
Uuu. Prędkość, daj mi prędkość, prędkość. O, o. Oj. <laughs> To nie było najlepsze. Ojeju. Dobra, wracam nad Lublin. Już po tej katastrofie nieszczęsnej wróciłem. Przyleciałem z lotniska i tym razem sobie przelecę bardziej nad północną częścią Lublina. Na południową. I jeszcze sobie Rzeszów zwiedzimy, bo jednak mały jest ten Lublin w porównaniu do innych miast, które zwiedzaliśmy, Krakowa i Warszawy. Jest mniejszy. No i tak nie wiem, na co tutaj patrzeć, no. Starówka, rynek, fajnie. Tam jakiś komin jest. No i bloki wszędzie, no. Dobra. To teraz lecimy sobie na południową część. Przez Starówkę sobie przelecimy jeszcze. O, tu jest chyba szpital jakiś, tak wnioskuję po tym lądowisku dla śmigłowca. Dobra, dobra, ci, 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 ci. Jeszcze jeden przelot nad Starówką. Tym razem bez katastrofy może. Jakiś duży budynek tu jest. Jakieś stadiony. Rzeka. A co to jest to? Cóż to jest to? Czy to jest... Czy to jest... Nie, nie gadajcie.
Five hundred.
To ma dach? Czy to jest blok? O Jezus, znaczy dom? <laughs> Dobra. No to jeszcze sobie Rzeszów zwiedźmy w takim razie. Wow, ale lądowanie. No tego się nie spodziewałem na drodze, powiem wam. Dobra, wystartowaliśmy z lotniska w Rzeszowie. I musimy teraz na południe skręcić.
Specjalnie po to, żeby zobaczyć, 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 ta, ta, zobaczyć, zobaczyć Rzeszów. A potem jeszcze tak sobie myślałem, żeby polecieć do Łańcuta, bo jest dosłownie tam po lewej stronie. Tam jest Łańcut i tam jest zamek w Łańcucie, który jest bardzo ładny. Ciekawe mnie, jak oni go zrobili w tej grze. Czy go zrobili w ogóle. Ale tu już po lewo widzimy jakiś komin. W Rzeszowie nie byłem nigdy. Rzeszowa nigdy nie widziałem. Ale w końcu musi być ten pierwszy raz, prawda? Dobra, lecimy tam, gdzie jest najwięcej największych budynków. I tam spróbujemy się odnaleźć. Trzeba zobaczyć ten pomnik słynny, który przypomina damską część ciała intymną. Gdzie to jest? A, chyba tam będzie. Jak tak się patrzę, rondo, okej. Po lewej jest dworzec, to będzie, powinno być na tamtym rondzie na wprost nas. A dalej na wprost powinien być zamek Lubomirskich czy jakiś taki. Dobra.
Five hundred.
No i niestety nie ma pomnika. Kurde. Tutaj powinien być po lewej stronie. O, tam, tam. Pod skrzydłem teraz. A zamek jest tu po lewo. To jest zamek. Kurde no.
Five hundred.
Tutaj jest zamek. Teraz lecimy nad zamkiem w Rzeszowie. Kurde, szkoda, że nie ma tego pomnika. Liczę na to, żeby go zobaczyć, tak szczerze powiedziawszy. Więc tak się prezentuje Rzeszów. Ara, to jeszcze polećmy do Łańcuta, zobaczyć jak jest w Łańcucie i będziemy gdzieś lądować. Kurwa, wiedziałem, że wybrać Bieszczady. Ech. No i się tak prezentuje Rzeszów z oddali, o wiele lepiej. <laughs> Myślę, że jeszcze Gdańsk będzie w miarę zrobiony jako tako. Trzeba przelecieć i zobaczyć. Dobra, przed nami Łańcut. Chyba przed nami Łańcut. Co to tam w oddali jest? Wiatraki to są? Ta, wow. No nieźle, nieźle. Dobra, Łańcut. To jest Łańcut chyba. Jak nie, to nie wiem. To jeszcze trzeba znaleźć ten pałac. O, już chyba znalazłem.
To to? Taki dworek. Musimy sobie na mapy zobaczyć. Aha, to był Łańcut, tak. I kolejny zawód. Kurde, liczyłem, że tym razem chociaż się nie zawiodę. No jeszcze raz sobie przelećmy. Hm. Bardzo dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli się podobało, zostawcie koniecznie łapkę, subskrypcję, komentarz. Napiszcie w komentarzach, gdzie mam lecieć dalej. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia. O, przeźroczysty. Nieważne, drzewa już nie są przeźroczyste. Także na razie.